Naprawdę zaczynając trenować uważność, to musi być twoja własna decyzja. To nie może być narzucone przez kogoś. Ty oczywiście możesz pokazać ludziom, jakie są korzyści z tego płynące, jakie są benefity, co mogą z tego dla siebie uzyskać. Natomiast mówię, to ciągle nie jest nawet rekomendacja. To jest bardziej pokazanie tego spektrum właśnie korzyści, tych wszystkich pozytywnych efektów, jakie dzięki treningowi uważności można u siebie rozwinąć.
Mhm.
Także u nas, i, i co też jest ważne, to absolutnie też nie może być w żaden sposób narzucone. Więc wszelkie nasze programy, tak jak nasz ośmiotygodniowy program NextMind, one wszystkie są dobrowolne. Jeżeli ktoś chce w nim uczestniczyć, uczestniczy, to nic nie jest narzucane.
Okej, czyli mm, nie ma tak na przykład, że po prostu jest jakieś właśnie okienko czasowe w ciągu dnia, gdzie ludzie mogą pójść w pewne miejsce w kancelarii i pomedytować. Czy, czy jest coś takiego też?
Znaczy, ta, ta, takie okienko jest i takie okienko, nawet nie jedno.
Nawet nie jedno, prawda? Mhm.
Okej.
Dokładnie mamy Mindful Mondays, czyli mamy takie uważne poniedziałki, mamy, e, mamy też Mindful Fridays, czyli właśnie takie uważne piątki, gdzie, gdzie,
To powiedzcie proszę, czym, czy, na czym, na czym polega ten Mindful Monday?
Na czym to polega, no? To była zapowiedź odcinka, który w całości usłyszysz w najbliższy poniedziałek. Serdecznie zapraszamy do słuchania. Ekipa podcastu Poza Prawem się kłania.